Witam wszystkich Państwa. Zostałem zaproszony do przeprowadzenia krótkiej degustacji whisky. Część, dla części z Państwa pewnie będzie to zaskoczenie, bo whisky torfowe, które przedstawię Państwu za chwilę, które otrzymaliście wszyscy, są to whisky troszeczkę inne niż zazwyczaj pijemy, czyli whisky, które zostały wytworzone ze słodowanego jęczmienia i opalane, znaczy suszone dymem z torfu. Jest to whisky szkocka. Mamy tutaj kilt szkocki, beczkę, w której była przechowywana whisky, to jest beczka po sherry. Chciałbym Państwu zaproponować jedną whisky. To jest whisky, która ma pięćdziesiąt osiem procent alkoholu objętościowo. Myślę, że nie będzie tego bardzo czuć i co jest e, takie charakterystyczne, a będzie za chwileczkę pokazane, e, jest to whisky nierozrabiana, tylko bezpośrednio po procesie destylacji e, wlana do dębowych beczek, tak jak powiedziałem, po sherry. E, leżakowała tam minimum trzy lata, bo tyle musi e, leżeć whisky, alkohol, destylat, żeby się nazywało whisky. I później było bezpośrednio zlane z beczki do butelki, oczywiście przez, poprzez też przefiltrowanie. Co jest jeszcze charakterystycznego w tym alkoholu, to jest to, że wszystkie aromaty, które są w tej whisky, pochodzą bezpośrednio z tej beczki. Pokażę Państwu, jak Szkoci nalewają whisky. Jeśli mamy kieliszek czysty, dolewamy troszeczkę whisky, żeby szkło jakby przyjęło whisky, żeby się jakby um, poczuło, szkło poczuło whisky. Później wylewamy. Nie ma to znaczenia, czy whisky jest trzydziestoletnia, pięćdziesięcioletnia czy, czy trzyletnia. Tak Szkoci robią po prostu i wcale tego nie szkoda. Zapraszam Państwa, żeby spróbować e, ocenić, ocenić e, wzrokowo tą whisky, którą macie e, przy sobie, jaki jest kolor. Nie zawsze kolor whisky, e, nie zawsze ciemny kolor whisky e, mówi nam o tym, że ona była dużo, długo leżakowana. Równie whisky, które mają e, mocno słomkowy kolor, mogły leżeć bardzo długo w beczce. E, następnie proszę sobie poobracać leciutko kieliszkiem. Wtedy uwalniają się wszystkie aromaty i są one tutaj zaraz przy górnej, nie wiem, może pokażę.
Tutaj w tej górnej granicy tego tulipana zbierają się wszystkie i proszę sobie powąchać, jak ona pachnie. Tylko tak, taka uwaga, żeby nie wąchać tego bardzo mocno, to jest mocny trunek, bo możemy do, doznać tak zwanego nokautu alkoholowego. Proszę spróbować powąchać, jak ona pachnie. To jest whisky torfowa. Pewnie niewiele, niewielu z Państwa miało możliwość spróbowania takiej whisky, a jest naprawdę wyborna. Aromaty takie, jakie w niej są, to jest szpital, apteka, coś palonego, cygaro, skóra. Po takiej ocenie możemy skosztować te, skosztować tę whisky, jak ona smakuje. Zakładam, że części z Państwa ta whisky przypadnie do gustu, części niestety nie. Ale niektórzy twierdzą, że whisky torfowe lepiej smakują niż, niż pachną, że tak brzydko powiem. Poproszę slajd. Teraz możemy się troszeczkę podelektować, a ja, ja troszeczkę opowiem. Tą whisky możemy zależ-, zaliczyć do single cask, czyli cask strength, tak jak, tak jak było poprzednio powiedziane. Są to whisky pochodzące z jednej beczki, z jednej destylarni. To nie są whisky mieszane. I taka uwaga, że jeśli dla kogoś, dla kogoś jest whisky za mocna, mówimy o tych lepszych whisky, to warto dodać troszeczkę sobie wody. Raptem kilka, kilka kropli i whisky się wtedy otwiera. To znaczy o wiele więcej można wyczuć w niej zapachów, aromatów. Najbardziej popularna druga grupa whisky to są, znaczy może nie popularna, blended malty to są whisky słodowe, ze słodu jęczmiennego, ale to są te single caski pomieszane razem. Czyli to dalej jesteśmy przy whisky single malt, tylko że zmieszane, mogą być z różnych destylerni. destylarni. Następne, najbardziej popularne whisky blended, przedstawiciele Johnnie Walker, Ballantine's, dużo innych, tak? Passport. Są to whisky, które powstają nie tylko ze słodowanego jęczmienia, ale też z destylatu, który pochodzi z pszenicy, z żyta. Następne w podziale jest Tennessee Whiskey. Jak widzą Państwo różnicę w pisowni, na końcu jest K, a przy whisky wytwarzanych tylko ze słodu jęczmiennego i mieszanych jest K Y. To jest kwestia nazewnictwa. Mogą się Państwo spotkać też z whisky irlandzką, która ma na końcu K. To jest też taki wyjątek. Tennessee Whiskey wytwarzana w stanie Tennessee. Przedstawicielem jest Jack Daniels. Wcale nie jest nic, niczym złym picie Jacka Danielsa z kolą. Tak najlepiej smakuje. No i bourbon, generalnie whisky wytwarzane w, w Stanach Zjednoczonych, które Destylaty muszą leżeć minimum, przynajmniej minimum dwa lata. Taka jest różnica jak w przypadku whisky szkockich i wytwarzanych też w Japonii na całym świecie, że whisky amerykańskie leżą tylko w beczkach, nowych beczkach opalanych dwuletnich. No i teraz zapraszam Państwa do degustacji. I jeszcze na koniec chciałbym poprosić o ostatni slajd. Przedostatni. Ukazałem tutaj, w jakim szkle powinno się delektować dobrą whisky. Nie używamy takich, jak tutaj są pokazane, nie dodajemy lodu, tylko tulipan lub tak zwany Glenfarclas. I na końcu, poproszę ostatni slajd, jak pić whisky. Szkoci mawiają, że nieważne jak pijesz, ważne, żeby, żebyś pił szkocką whisky. Slajd.